Już jest właśnie włączona. Siema.
Siema.
To.
Elo. To kto pierwszy liczy? Szuka?
Raz, dwa, ena tualika paketur.
Tylko nie mów nic takiego, bo ich rodzi- ją rodzice oglądają.
Julka od Boba.
Mm.
Julka? A co do trzydziestu?
Ale kto powiedział, że ja liczę?
A.
Odpatam.
Kto szuka?
Dobra, to ja będę liczył na kanapie.
Do trzydziestu.
I tak położę telefon. Raz, dwa, trzy. Ale nie ma poza domem.
Poza dom nie można.
No nie. Możesz już szukać. Nie musisz liczyć.
Trzy szukam, dobra. Lecimy. Co tam? Wap, wapnie znajdę?
No raczej nie.
Ja nie wiem w ogóle, co to jest za dom. Pierwszy gra, raz gram tu. Pierwszy raz. One już, one już to, one już to mają obcykane.
Cześć, Piotr. Czemu ty tu jesteś? Wiem, o, poszłeś od nas.
Na was tam nie ma.
Jesteśmy.
Jedynie, że w ścianę weszliście.
Nie. Wcale nie.
A tu są pieniądze, dobra.
Bo my możemy też być w sklepie, co? Potem każdy by się schował.
Nie?
Um, ale ja widzę ciebie dalej w kiblu.
A ja nie jestem w kiblu.
Jak w zalewie.
Jaki nie jesteś.
Gdzie ich nie znalazłem? O, mam. Mam cię, Jula.
O.
Znalazłem. A, i mam cię, Emila. Dobra, S, wygrałem.
A kogo bez zobaczyłeś?
Jula, szukasz.
A.
Nie no.
Ale ja nie odzywam.
Ja idę w ten.
Nie, tak telefon i tak masz liczyć. Daj ten telefon.
Poczekaj, idę na kanapę.
Idź na kanapę. Na kanapę siadaj i tak telefon połóż. Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć,
Ej, bo ja nie jestem to dana.
Dobra, to stój chwilę, poczekaj, Jula. Gdzie ty jesteś, Emila?
Tu.
Gdzie? To poczekaj, ja cię dodam. Teraz już jesteś.
trzydzieści, szukam.
No, szukaj.
Kici, kici, tu kocica. Piotr, mam cię.
Gdzie?
Tu.
Mhm.
Ja, dobra, ona mnie już złapała, nie no. Fajnie, nie? Co to ma być? Ten dom jest za mały.
Ale kurde, bardzo większy.
Nie ma się się schować. Ach. Dobra.
Bo ty się nie znasz.
Aha, fajnie, Emila, nie? Fajnie.
Mm.
Jak? Jak?
Co? Minęło mnie?
Jak ty to zrobiłaś?
Nie, bo ja jestem taka wysoka, że nie mogę tam wejść.
Nie, ale gdzie ona się schowała?
Gdzie? Ja jej nie widzę.
Pokazała mi, ale sam nie wiem.
Nie mogę jej zobaczyć.
Aha, dobra, już wiem.
Salka.
Czemu ty po podłodze latasz?
Nie wiem, to mnie nawet śmieszy, nie wiem.
Jula, zlew, nie?
No, ale ja nie mogę. Jesteś.
Mm.
Ale ja...
A Emil nie ma.
Aha, dobra.
Gdzie ona jest?
Nie, ty jesteś koks.
Ała.
O, ty jesteś pros jednak, nie? Dobra. To było to, to jest dobra kryjówka.
Julka, mów, kiedy się poddajesz.
Ja się nigdy nie poddaję.
Już się poddaję lepiej.
Ty mnie nigdy nie znajdziesz.
Ja też to umiem.
Gdzie ty jesteś?
Ale ona ma kryjówkę. Ale ja też jakie kryjówki znalazłem. Dobra. Ja już wiem, jakie kryjówki są zarąbiste. Ale ja mam kryjówkę.
Otwórz mi lodówkę.
Ale ty jesteś dodana.
Ale nie mogę. Dodajmy jeszcze raz.
No to jak będziesz się nie ruszać, to ci dodam. Bo ja dom mam zamknięty. Teraz jesteś dodana. Ja sam nie mogę gościu lodówki, mogę.
No nie mogę. Gdzie ona jest?
No otworzyłem drzwi.
Już może tak.
Czemu mamy kole w lodówce? Ale ja mam kryjówki.
A ty jesteś gdzieś w łazience?
Nie.
Ile tu będziemy rund grać?
Nie wiem.
Ale ja mam kryjówki. Co to?
Trzęsienie ziemi.
Co to?
Trzęsienie ziemi.
Ej, ja znalazłem takie kryjówki, że nikt mi nie, zna, nie znajdzie.
Wiem, też jestem. Mówka, ty mnie znajdziesz, Julka.
Jula nie znajdzie się.
Poddaję się.
Ale...
A patrz.
Gdzie ty jesteś? Ja pier!
Nie, bo ja nie, ja nie pokazuję swojej twarzy na filmiku.
Dobra, ja liczę, tak?
Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści szukam.
Ja nawet nie zdążę schować.
Dobra, wyłaź.
Wiem.
<laughs>
No to będę ja chcieć.
Tu jest czysto, czyli ta kryjówka już jest. Ale ta jest super kryjówka. Dobra, ja mam takie kryjówki.
Emilia, chodź tu.
Ja już ją ominąłem pewnie. Ja już ją ominąłem. Ale gdzie ona jest? Się śmieją, czyli jakaś łatwa kryjówka.
Ale my możemy się Julka schować.
Dobra, Jula, wyłaź z mikrofalki. <laughs> Wyłaź z mikrofalówki.
Nie mam jej tam.
Wyłaź z mikrofalówki, powiedziałem.
<laughs> Nie mam jej tam.
Obiad.
Nie mam jej tam. To Emila jest.
Nie, to ty jesteś.
Mm-mm.
To jestem ja, bo ja mam takie włosy czarne.
Ale przed chwilą ta dziewczyna była czarna.
A jak ja bys, jak ktoś by się tutaj schował, to ja bys naprawdę nie znalazłam.
Oszukaliście. Oszukaliście mnie. Jezu, jaki ten dom jest mały.
Małe, a mnie on, weszłeś tam i wyszłeś i mnie ominąłeś.
Ja nie wiem, gdzie to jest.
Mm, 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 mm.
<laughs> Znów to samo. Poddajesz się?
Nie.
Tak, ty mnie nie widzisz.
No tu cię nie ma w tej kryjówce.
A Emilia wie.
Emila, gdzie ona jest? Wy, jak jesteś w zlewie, to wyłaź.
No jestem.
No to wyłaź, bo już wiem o tobie.
Tak, teraz w innym domu niech będzie.
A bo ty leżałaś.
No.
Dawajcie na siedem.
Na siedem? A ja tu miałem takie kryjówki.
To pię, pię, piętro wyżej.
Aha.
Chyba se chcemy jeszcze tamtym domu.
No ja bym chyba jeszcze rundę zagrał.
Okej.
I wtedy poszedł na inny dom.
Co teraz?
Ulicę.
No Emila.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwa, mhm, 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 mhm.
Ej, ale nie patrz. A tak się patrzy na to. Kurde. Nie mogę jej.
Trzydzieści. Tylko tutaj szukam.
A ty jesteś tam, już mnie minęłaś. Minęłaś mnie. Tak, mogę ci tak powiedzieć.
Hej, Julka.
Cześć.
Mogę ci tak pokazać. Kamera domu. Cały dom widzę. Oj, trzęsienie ziemi.
Ja już idę na balkon.
Patrzę, że to ta się położy.
Jak ty mnie nie widzisz?
Co? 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 Co?
Ale gdzie ty jesteś w ogóle?
Tu.
To to jest gdzie? Nie wiem. Ja wiem, że... Ja wiem, że jesteś blisko. Fajnie se jesz.
A, hej.
Gdzie on jest?
Tutaj.
Tu w kominku był.
Mm.
Dobra, na siódemkę?
Teraz w tamtym domu.
To ja swój dom usunę.
Mhm.
Dobra, dawaj. Ale to jest jakiś duży?
No?
No.
Dobra, jest większy. Szachnia!
I można wejść do góry.
Szachnia!
Szatnia!
Tak ja.
Dobra, Jula, ty.
Mm-mm. No dobra, ja liczę w tym pokoju.
Tak, bo Emila... Ej, ale w tym domu jest ładnie. Ile w ogóle minut robimy ten odcinek?
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
Tu jest słabo. Graliście kiedyś w tym domu?
Mhm.
jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Nie powinniście o tym wiedzieć. Ja mam, ja mam wygląd na jeden z pokoju.
Może słabo. Ja nie znam za bardzo tego domu.
Dobrze.
Elo, Amila.
Cześć.
Już tak szybko.
Akurat o tym wiedziałam.
Wiem.
Już tak szybko.
Ja wiem, gdzie jest.
Ominęłam go?
W sumie koło minęłaś.
Gdzie ona poszła?
W kiblu jest.
Mhm.
Julka.
Dobra, ale ty szukaj, nie, że w jednym miejscu jesteś, bo widzę, że jesteś w kiblu.
Ominęłam?
Nie powiem ci.
<laughs> A Julka jest sprawdza tu.
Jak wy leżycie?
Tu. Hmm?
Hmm.
Oj, tu. Papa.
Tylko pięć procent.